Cześć i zapraszam Was dzisiaj na 1/8 finału Ligi Mistrzów UEFA Champions League. Manchester City podejmie oczywiście Kopenhagę, więc będzie ciekawie. Jeśli chodzi o to spotkanie, to myślę, że tutaj City rozwali Kopenhagę, ale mogę się też mylić. Chociaż dużo, dużo lepszym zespołem jest Manchester City, to zdecydowanie. A jeśli chodzi o takie sytuacje jak Liga, no to już Wam mówię. Manchester City jest na drugim miejscu, ma 52 punkty, na pierwszym miejscu jest Liverpool, ma 54 punkty. Na trzecim miejscu Arsenal 52, Tottenham 47, a Aston Villa, tam gdzie gra nasz Matty Cash, 46 punktów. A Manchester United na szóstym miejscu dopiero 41. No i West Castle United 36 punktów, a West Ham United 36 punktów, więc tutaj Newcastle United też tak słabiutko. A jeśli chodzi o Kopenhagę, no to już wam mówię. Kopenhaga na trzecim miejscu ma 33 punkty. Brøndby 34, a Midtjylland 36. Midtjylland jest na pierwszym miejscu, jest liderem w lidze duńskiej. To spotkanie odbędzie się dziś o godzinie 21 na stadionie Parken Stadium w Kopenhadze. Sędzią tego spotkania będzie Sanchez i jeśli chodzi o pojemność stadionu 38 650 miejsc. A kto nie zagra w tym meczu, jeśli chodzi o Kopenhagę, bo w Manchesterze City nikt żadnej kontuzji nie ma, ani kartek, więc nie będzie pauzował. A w Kopenhadze Babacar kontuzja. Konhalawa kontuzja kolana. Lerager czerwona kartka, czyli pauzuje, nie może grać w tym spotkaniu. Meling kontuzja mięśnia, no i Sander kontuzja kolana. Więc tak to wygląda. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Już tylko cztery zespoły walczą o Puchar Ligi Mistrzów. Pozostaje dowiedzieć się, kto stawi się w finale, a kto odpadnie na ostatniej prostej.
Która drużyna wyjdzie z tego meczu zwycięsko? Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Witam Państwa przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a wraz ze mną ten mecz skomentuje Jacek Laskowski. Mamy dziś dla Państwa spotkanie olbrzymiej wagi. Pierwszy półfinał UEFA Champions League. FC Kopenhaga zmierzy się z drużyną Manchesteru City.
Piłkarze Manchesteru City to zdecydowani faworyci do awansu z tej pary w rozgrywkach UEFA Champions League. Mają doprawdy imponujący potencjał, aczkolwiek już nie takie ekipy potrafiły zaskakująco odpaść pomimo statusu faworyta.
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Rodri przyjmuje Foden. A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. Teraz na naszych i Państwa ekranach jedenastka, na którą zdecydował się trener Manchesteru City. Między słupkami stanie Ederson. W linii obrony Gvardiol wystąpi razem z Kylem Walkerem po bokach.
Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Dobra, spokojna interwencja.
Rzut rożny stanowi dla nich cenną okazję, żeby pokazać się z dobrej strony, a kibice dobrze o tym wiedzą.
Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Erling Haaland rozpoczyna atak. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Zaraz może być groźnie. Obrońcy muszą zareagować. Może im dać prowadzenie. 1-0! Tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców. I strzał na bramkę. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Zobaczmy jeszcze raz tego gola na powtórce. Udało się sięgnąć piłki, ale zabrakło tych paru centymetrów, żeby odbić ją poza światło bramki. Strzał był po prostu zbyt silny. Ależ sceny przy linii bocznej, trener szaleje ze szczęścia, wrócili do gry, musi być dumny ze swoich chłopaków.
I mamy remis. 1-1. Radzi sobie teraz z obroną.
Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Manchester City na połowie rywala. Co zrobią? Nie, nie zgrało się to teraz w czasie. Spalony. Out dla ekipy Manchesteru City. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Piłka w pole karne. Ma tam kto wykończyć. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Głęboka ta centra z narożnika. Wybija piłkę z dala od bramki. Rzuca się i broni tak jak trzeba. Ponownie wznowią z rogu boiska. Pewnie obroniony ten strzał.
Takie uderzenie główką to bułka z masłem dla klasowego bramkarza.
Joszko Gvardiol. Silva przy piłce. Przy piłce Alvarez. Teraz Erling Haaland. Uwaga, groźnie! Jest bramka! Skuteczne wykończenie!
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo.
Aktualny wynik to 2-1. Piłka do Bernardo Silvy. Alvarez! Ale był czujny, brawo! Na 11 metr z rogu. I ten atak bez efektów, choć gdyby nieskuteczny odbiór, byłoby gorąco. Co za blok! Brawo! Broni, takimi strzałami nie zagrożą.
Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Zawodnik leży na murawie, sędzia przerywa grę. Nie chodzi o sam faul, tylko żeby pilnie zaopiekować się kontuzjowanym piłkarzem.
No i pięknie, no mamy niestety kontuzję, no i niedobrze, bo mamy kontuzję, już zresztą wam mówię kogo, Akanji. No, musimy niestety zrobić zmianę. Akanji już w tym meczu nie zagra. Wrzucimy sobie Akę za Akanji. No i tak możemy przejść do tego spotkania.
Chwilę to zajęło, a teraz gra zostanie wznowiona rzutem sędziowskim. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Manchester City na razie po przerwie prowadzi 2-1, tylko jedną bramką, więc to nie jest jakoś dużo. No tutaj Kopenhaga próbuje walczyć, jak widać. Zrobimy sobie jakąś zmianę. Wrzucimy sobie Grealisha, który został kupiony do Manchesteru City za 100 milionów euro. Więc Duku możemy sobie zdjąć. Teraz niech sobie wejdzie Grealish. Kovacic wejdzie sobie za Alvareza, chociaż nie, za... Niech pomyślę, może za Silva. I wejdzie sobie jeszcze Phillips, tutaj za Alvareza, a już wykorzystaliśmy niestety wszystkie zmiany, więc przechodzimy do drugiej połowy. Ciekawy jestem, jak ten mecz dalej się potoczy.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. O, i to był książkowy odbiór piłki. Phil Foden. Julian Alvarez. Wychodzi na pozycję. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Walker. Foden przy piłce. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Strata w ataku. Kovacic. Piłka w bramce. Odskakują na dwa oczka.
Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się do strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły. Piłka jak pocisk przebiła się do bramki. Ależ gol!
Mamy więc 3-1. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Z rożnego w okolice jedenastki. Strzał głową, ale bramkarz łatwo broni. Sędzia nie ma wątpliwości. Nieczyste zagranie i rzut karny. No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Czy to będzie bramka kontaktowa? Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce. A zatem jest teraz 3-2. Rodri.
Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Złe było to podanie. Jeśli zabiorą mu teraz piłkę, będzie źle. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Czy zdoła strzelić? I gol! Proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie. Mają teraz dwie bramki przewagi.
Spójrzmy raz jeszcze na dośrodkowanie, które umożliwiło ten strzał. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęcia.
I po tej bramce jest 4-2. El Yunusi przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Manchester City na połowie rywala. Co zrobią? Ale może teraz będzie szansa. Proszę Państwa, umieszcza piłkę w siatce i daje drużynie już trzybramkowe prowadzenie.
No to popatrzmy raz jeszcze. Najpierw Haaland przedryblował obrońcę, potem idealnie dograł partnerowi. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał, nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. I teraz dobra okazja do kontry.
Wyraźnie teraz słychać kibiców niezadowolonych z decyzji arbitra. Domagali się rzutu karnego, ale sędzia postanowił inaczej. Gra toczy się dalej.
No i po ataku zagrożenie minęło. Piłka trafia do Haalanda.
Przechwyt. Dobre zachowanie. Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej 2 minuty. Koniec! Dobry mecz w wykonaniu Manchesteru City, który wypracował sobie przewagę przed rewanżem.
Zdecydowana dominacja na
I koniec spotkania. Manchester City pokonuje FC Kopenhagę 5-2, a mogli nawet wyżej, nawet 6-2, ale już zabrakło czasu. I oczywiście jak się Wam podobało spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał. No i oczywiście subskrybujcie, bo zauważyłem, że jak oglądacie, to większość nie subskrybuje. I to mnie martwi. No i chciałbym, żebyście też subskrybowali, oprócz tego, że oglądacie mój kanał, moje materiały. Oceny, jeśli chodzi o zawodników. Zawodnikiem meczu został Erling Haaland, najwięcej, dziesiątka. Joel Alvarez 9,7. Jeremy Doku 7,8. No i Kyle Walker 7,6. Więc trzymajcie się i do usłyszenia. No i oczywiście też napiszcie mi na koniec, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu. Ja myślę, że tutaj Manchester City mocno wygra z Kopenhagą i padnie dużo bramek.